Pół parku należy do Niemiec, a pół do Polski. Granicę można tu przekroczyć, przechodząc parkowym mostkiem. Gdy został on założony w roku tysiąc osiemset piętnastym, nie istniała tutaj granica pomiędzy Niemcami a Polską. Dopiero po drugiej wojnie światowej Nysa przepływająca przez park została uznana za granicę pomiędzy krajami. Od tego czasu jedna trzecia powierzchni parku znajduje się w Niemczech, a dwie trzecie leżą w Polsce.
Po naszej stronie znajduje się ta bardziej dzika, naturalna część parku, idealna na dłuższe spacery, a po stronie niemieckiej, no trochę im zazdroszczę, znajduje się serce parku wraz z pałacem i zabudowaniami.
Cały park robi ogromne wrażenie i jest uznawany za największy park krajobrazowy w stylu angielskim w Europie Środkowej. Warto go odwiedzić, bo wciąż mało osób go zna, a jest przepiękny i został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Mowa o Parku Mużakowskim, który znajduje się w Lubuskiem. A więcej ciekawych miejsc w programie W Polskę na Weekend. Oglądajcie nas, obserwujcie i do zobaczenia.